Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Mikołaj Paweł Cichecki. Porozmawiajmy o sporcie. Moi drodzy, u mnie na kanale znów będą królować skoki narciarskie. Specjalnie dla Was tutaj skomentuję te piątkowe zawody, które odbyły się w Planicy. Powiem Wam szczerze, że tradycyjnie te zawody wyglądały pięknie. Uwielbiam tą końcówkę sezonu, ponieważ już jest ciepło, oglądamy dalekie loty. Z drugiej strony jest pewnego rodzaju taki smutek, że ten sezon tych skoków narciarskich tak szybko minął. Niedawno przecież tutaj rozpoczynałem komentowanie. Mieliśmy niesamowite apetyty po zeszłym sezonie, kiedy Dawid Kubacki był czwarty, kiedy Żyła dobrze skakał. Wydawało się, że będzie dużo tych zwycięstw. Niestety ten sezon był dla nas taki słodko gorzki, na razie tylko z jednym podium Zniszczoła, ale miejmy nadzieję, że w kolejnych latach Tomasz Thurnbichler jakby wyciągnie wnioski z tego sezonu i polscy skoczkowie będą lepiej skakać. Jestem ciekaw, czy wy, zanim przejdę tutaj do komentowania tego konkursu, to jestem ciekaw, czy wy także jesteście już rozczarowani tym, że jakby no mamy już wiosnę, jest ciepło, ja już zacząłem czuć te świeże powietrze, słońce, ciepło, zaraz przyjdą gorące upały. Jak już patrzyłem na pogodę, no to w przyszłym tygodniu, moi drodzy, ma być już 20 stopni. To jest fajny optymizm. Znaczy, wracając już do skoków narciarskich, bo tutaj odbiegałem od głównego tematu, piątkowy konkurs Planicy mógł się podobać, no bo Peter Prevc zwyciężył, Daniel Hubert był drugi, a na trzeciej pozycji zameldował się Forfang. To coś pięknego, że Peter na 2 dni przed zakończeniem swojej kariery wrócił po 4 latach na te pierwsze miejsce w tym sezonie. Był już wcześniej 4 razy na podium, za każdym razem na drugiej pozycji. Czegoś brakowało, żeby wygrać, ale wreszcie tego dokonał i po raz 24 w wieku 32 lat wygrał, zwyciężył. No on będzie tą karierę kończył w stylu jak Adam Małysz. To też było Fenomenalne, cudowne, że Kamil Stoch pogratulował Prevcowi, cieszył się tak, jakby on zwyciężył. Mam nadzieję, że Peter będzie pewnego rodzaju drogowskazem i takim wyznacznikiem dla Kamila Stocha, że można, że jeszcze wygrywanie, stawanie na podium jest realne. Kamil dzisiaj był najlepszym Polakiem, bo podopieczny Tomasza Thurnbichlera zameldował się na 11. pozycji. Po raz kolejny w tym sezonie był blisko tej topowej dziesiątki. Mam nadzieję, że w niedzielę uda mu się wskoczyć, bo jeśli tego nie dokona, to po raz pierwszy od 18 lat nie znajdzie się w tej topowej dziesiątce, a zarówno Dawid Kubacki, Piotr Żyła potrafili w tym sezonie wskoczyć do topowej dziesiątki. Olek Zniszczoł robił to dziewięciokrotnie. Ale najważniejsze jest to, że Kamil potrafił już kilkakrotnie przełamać tą barierę 250 skoków powyżej 200 metrów. Jest w tej klasyfikacji liderem. Mnie cieszyło to, że radował się dzisiaj, latając daleko i będąc liderem polskiej reprezentacji, bo cieszący się Kamil Stoch, który po tych skokach mówił, że naładował się taką pozytywną energią. Szkoda, że właśnie Olek Zniszczoł był 14, choć po pierwszej serii był siódmy i wydawało się, że może zaatakuje. Szkoda, że spadł tej klasyfikacji. Piotrek Żyła, dzisiaj 23. Powiem Wam szczerze, kiedy właśnie w kwalifikacjach był drugi i wtedy przegrał je z Kobayashim, no to powiem Wam szczerze, Piotrek tutaj trochę rozbudził nasze nadzieje, a jednak w konkursie trochę gorzej skakał. Szkoda, że Dawid Kubacki zameldował się na 32. pozycji, nie punktował, ale najważniejsze jest to, że w tym konkursie finałowym będzie mógł skakać. To była pasjonująca walka, bo z jednej strony po pierwszej właśnie tej serii Daniel Hubert był pierwszy, spadł, zaatakował Peter Prevc, zamienili się ci dwaj skoczkowie miejscami. Forfang był czwarty, ale zaatakował i wyprzedził Timiego Zajca. Piąty Lindvik, szósty Tschofenig, siódmy Kraft i moi drodzy na ósmej pozycji Belshaw. No to coś jest pięknego, że zawodnik z tej niszowej nacji, Jankes, potrafił na Planicy, na tej trudnej skoczni, na Welikance pofrunąć daleko i znaleźć się w topowej dziesiątce. I dla Amerykaninów to będzie, powiem Wam szczerze, pewnego rodzaju coś takiego, że może w jakiś sposób napędzić innych zawodników, czy nawet Erika do tego, że skakanie na wysokim poziomie i wskoczenie do tej topowej dziesiątki jest możliwe. Tak jak tutaj patrzę na tą klasyfikację generalną, to na pewno na gratulacje i pochwalenie zasługuje Marusiak, który zakończył te zawody na 15. pozycji. Wellinger, no widać, że już zmęczony podopieczny Hongachera na 20. pozycji w tym konkursie. Cieszy na pewno postawa Kasajego. Noriaki Kasai, wyobraźcie sobie, no ten skoczek ma już 52 lata, a potrafił w drugim skoku skoczyć 205 metrów, no i stał się najstarszym zawodnikiem, jeżeli chodzi o loty narciarskie i potrafił tak daleko latać. No trochę Lanišek mnie rozczarował, który w tym konkursie, mimo tego, że skoczył 213 metrów, ale przewrócił się dobrze, że nic mu się nie stało. No na pewno Manuel Fettner może być rozczarowany, bo został zdyskwalifikowany w tym konkursie. No znów to był umiarkowany konkurs dla naszej reprezentacji, no bo trzech Polaków punktowało, ale no nie mieliśmy żadnego miejsca w topowej dziesiątce. Szkoda, że Olek Zniszczoł nie zrobił tego po raz dziesiąty, ale jest pozytyw tego wszystkiego, bo tak jak Wam mówiłem, że na koniec tego sezonu liczę na to, że Aleksander Zniszczoł wskoczy do topowej dwudziestki w tej końcowej klasyfikacji i to zrobił. Wyobraźcie sobie, że Aleksander, zdobywając 464 punkty, on już w tym sezonie zdobył więcej tych punktów w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata niż Murańka przez całą karierę. Tutaj patrzę, czy Deschwandena, który dzisiaj mało punktów zdobył, czy realne jest jego przegonienie. To musiałby Olek wygrać, musiałby, ale to biorąc pod uwagę, że Prevc skacze fenomenalnie, jest Timi Zajc, Daniel Hubert, to wydaje się to mało realne, więc najważniejsze jest to, żeby utrzymał tą 19. pozycję, bo Filip Raimund, który jest za plecami Olka, traci do niego 3 punkty. Piotrek Żyła 25, 26 Kamil Stoch, no i Dawid Kubacki 27, więc tych naszych podopiecznych zobaczymy w tym ostatnim akcie tego sezonu, czyli w niedzielę. Już wszystko się wyjaśniło, jeżeli chodzi o pierwsze 5 pozycji. Stefan Kraft, no to już tydzień temu wiedzieliśmy, że zdobył kryształową kulę, Kobayashi drugi, Wellinger trzeci, Jan Hurle czwarty, no i Peter Prevc dzisiaj zwyciężając piąty. Ten 32-latek jest fenomenalny, no w pięknym stylu kończy karierę, tak jak wspomniałem, robi to tak, jak zrobił kiedyś Małysz, Weissflog. I tak, mam nadzieję, kiedyś Kamil Stoch zakończy karierę w podobnym stylu, oby nie jak Sakala. Moi drodzy, patrzę tu na topową dziesiątkę. Tutaj Paszke będzie bronił tego 10. miejsca, na niego Tschofenig naciska. A fajnie jeszcze wygląda ta rywalizacja o kryształową kulę w lotach narciarskich. Tutaj Kraft i Peter Prevc rywalizują. Stefan ma trochę tych punktów przewagi nad Peterem, ale jeżeli właśnie Prevc znów zwycięży, a Kraft będzie w topowej dziesiątce, no to właśnie ten reprezentant Słowenii ma szansę jeszcze zdobyć to trofeum. Jeżeli chodzi o Polaków, to Olek Zniszczoł jest na 12. pozycji. Fajnie by byłoby, gdyby wskoczył do topowej dziesiątki. Do Tschofeniga traci 23 punkty, ale żeby wskoczyć do tej topowej dziesiątki, jeżeli chodzi o tą kryształową kulę w lotach, no to musi zdecydowanie lepiej skakać. Takimi, tak jak wspomniałem Wam, zawodnikami, którzy dzisiaj mnie oczarowali, to byli Belshaw i Marusiak, czyli mieliśmy dwóch skoczków takich z takich nacji, no nie z takich mocarstw, którzy potrafili nas zaskoczyć i wskoczyć właśnie do topowej dziesiątki czy do topowej piętnastki, jak to zrobił Ukrainiec. Jeżeli chodzi o takiego zawodnika dzisiejszego dnia, to dla mnie bez dwóch zdań Peter Prevc, bo wygrał, zwyciężył po wielu latach, wreszcie jakby u siebie w domu, w obecności tych wszystkich słoweńskich kibiców, gdy już wiosna panuje, potrafił polecieć daleko, wygrać i po raz piąty w sezonie stać na podium. Jestem ciekaw, jak Wy oceniacie ten konkurs, jak oceniacie postawę polskich zawodników. Ja się cieszę, że Tomasz Thurnbichler zostaje na kolejny sezon i mam nadzieję, że wyciągnie wnioski po tym średnio udanym sezonie i Piotrek Żyła, Dawid Kubacki, czy również Kamil Stoch wrócą znów na tą zwycięską ścieżkę. Jeśli podobał się Wam mój materiał, pamiętajcie o łapce do góry. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. Jeżeli chodzi o takie sprawy bieżące, to w kolejnych materiałach będzie królować piłka nożna, no i także skoki narciarskie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Życzę Wam miłego, udanego tygodnia.